Miejsce numer pięć. Philippe Pétain. Był jednym z najważniejszych francuskich dowódców podczas pierwszej wojny światowej, powszechnie uznawanym za bohatera narodowego po zwycięskiej obronie Verdun. Jego determinacja, troska o żołnierzy i umiejętność dostosowania się do brutalnej rzeczywistości wojny uczyniły go symbolem oporu armii francuskiej. Jednak jego późniejsza rola w czasie drugiej wojny światowej sprawiła, że jego legenda została na zawsze splamiona. Pétain urodził się dwudziestego czwartego kwietnia roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego. Pochodził z rodziny chłopskiej i długo nie wyróżniał się spośród swoich rówieśników. Studiował w elitarnej École Spéciale Militaire de Saint-Cyr, ale jego awanse w wojsku przebiegały powoli. Był uważany za oficera solidnego, lecz nie wybitnego. W wieku sześćdziesięciu lat był generałem brygady, co w czasie pokoju mogłoby oznaczać koniec kariery. Wszystko jednak zmieniła pierwsza wojna światowa. Po jej wybuchu Pétain szybko zyskał uznanie za skuteczne dowodzenie w walkach pod Artois i na wzgórzach Szampanii. W lutym roku tysiąc dziewięćset szesnastego został mianowany dowódcą francuskich sił broniących Verdun, miejsca, które Niemcy wybrali jako cel ich kolejnej wielkiej ofensywy.